Witam wszystkich na kanale Retro Chomik. Ostatnio wpadła mi na Vinted okazja zakupu kilkudziesięciu gier na klasyczne PlayStation w dosyć ciekawych pieniądzach, więc pomyślałem sobie, że zaryzykuję. No i zaczynamy ten unboxing. Paczuszkę sobie już otworzyłem. Zaczniemy może od mniej ciekawych tytułów. Pierwszy N B A Live dwa tysiące dwa. Rzeczy porysowana, ale na pewno będzie działać po regeneracji, jeżeli nawet nie trzeba będzie jej nawet regenerować, myślę. Drugi tytuł Freestyle Scooter. Też nie jest źle. FIFA dwa tysiące jest porysowana, ale myślę, że da się uratować. Motocross Mania. Tu jest ładny stan. Winter Relays dziewięćdziesiąt osiem, jakaś sportówka. Viva, jakiś futbol chyba. Strikers tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć od Midasa. Tu już jest sfatygowana trochę. N H L też w takim średnim stanie. N B A Live. Kolejna N H L. Tu coś styrane. Co tu mamy? Disney Action Spiel, czyli Niemiec jakiś, Herkules. <clears throat> Tu też jakaś ciężka nazwa, nie znam tej gierki. N I Flip, jakoś tak. Też porysowana. Tu jest Acclaima, Vanishing Point. Tu jest ładny stan.
G T Sports Car. Też nieźle. Tu mamy Superstar Soccer Pro. Co mamy dalej? Overboard. Star Wars Epizod jeden. Bardziej brudna niż porysowana. Klasyk Porsche Challenge. Też jakieś drobne rysy. Louvre. Nie znam w ogóle tytułu. Ładny stan. Rumble Arena. Tu już jest porysowana mocniej. Cool Boarders trzy. Czyli jakaś deska. Jakieś mrówczaki. Dosyć zmęczona czasem. Infestation. Nieźle. Kolejne Gwiezdne Wojny. Dark Forces. No tu trzeba będzie spolerować. Wyścigówka. Wipeout. Klasyk. W platynce. Jakieś drobne rysy. Tarzany dwa. Jeden w premierze, drugi w platynie. Dosyć porysowane. Tekken trzy, platyna. Myślę, że jak się spoleruje, to będzie działał. Dosyć płytki nieraz to jest ciekawe, że z PlayStation porysowana chodzą nawet dość. Szczególnie na PlayStation trzy. Co tu mamy dalej? Tomb Raider cztery. The Last Revelation. Tu jest ładny stan. Nieźle. Bomberman. Też jest dosyć ciekawie. Command and Conquer. Niestety pojedyncze płyty. Red Alert i zwykła część. Zwykła bardzo ładna. Red Alert trochę porysowany.
Teraz mamy trochę Gran Turismo, to ja może przesunę część gierek, żeby się nam zrobiło więcej miejsca. Pierwsza część, platynki i premierówki. Nie jest źle. Tu jedna platynka bardziej zmęczona. I dwójeczka. Platynki mamy dyski dwa. Tu mamy komplecik, bardziej brudny niż porysowany. Tu mamy drugą płytkę, więc i tak się bardziej gra. Drugą raczej w pierwszą to rzadko grywałem. I tu mamy drugą płytkę, premierówkę w bardzo ładnym stanie. I teraz robi się ciekawiej, moim zdaniem. Czyli tak, Harry Potter i Kamień Filozoficzny w ładnym stanie. Rayman. Kiedy Ubisoft robił dobre gry, nie to co teraz, przy tym całym zamieszaniu. No tutaj platynie w gorszym stanie, ale premierówka bardzo ładna. Micromaniacs, Wormsy, Armageddon niezwykła część w wydaniach Best of. W stanie takim średnim, ta jest ładna nawet. Yy, dalej co my tu mamy? Tony Hawk'i, czyli deska na kółkach. Mamy dwójeczkę w platynie, czwóreczkę w platynie, ta jest w bardzo ładnym stanie. I dwójeczkę, premierówkę, no, trochę porysowana. Co my tu mamy dalej? Yu-Gi-Oh! No ta jest dosyć porysowana. Co my tu mamy? Micro Machines. Klasyk był fajny na N E S-ie. No jedna jest bardzo ładna, druga troszkę bardziej porysowana, ale nie jest źle.
Spyro w wersji premierowej. W dobrym stanie. I tu mamy wersji, chyba to jest jakieś promo. Może być ciekawa wersja, bo nie spotkam rzadko, rzadko spotykane takie widzę. I teraz tak. Z ciekawszych pozycji na koniec. Krok, dwójeczka, jedyneczka, jedyneczka w platynie. Nieźle. Tutaj ta jest ładny stan. Ta trochę gorszy. Czyli krok wpada. I na deser sobie to wetnę. Jak myślicie, co jest na końcu? Może ktoś napisze w komentarzu. Dobra, nie przetrzymuję was dalej.
No i to was z butów wypierdoli.
Jedziemy. Crashe. Trójeczka. Dwójeczka. Team Racing. Tu jeszcze trójeczka w platynie i jedyneczka w platynie. No, myślę, że dosyć ciekawy zakup. Ta jest w takim średnim stanie, ale pewnie będzie chodzić. Trójeczka platyna. Nie jest tak źle. Crash Team Racing. Ta jest dosyć ładna. Dwójeczki, premierówki. Może będą chodzić. Co tu położymy? No i trójeczki. Z tego co widziałem, to jedna była bardziej zmęczona, ta jest jakaś średnia. Ta jest chyba najbardziej z ryskami. Nie, ta. Z tą może być ciężko, ale tamte dwie powinny śmiało śmigać. Myślę, że za te pieniążki, za które to kupiłem, bo bodajże niecałe trzy stówy, to bardzo ciekawy zestaw. Niektóre pudełka mam puste. Coś tu się będzie kompletowało. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie, cześć.